Witajcie CubeHardowicze, ja jestem Dawid12, a dzisiaj będę rozdawał monety. Także mamy tutaj pierwszego zawodnika, który znajduje się na tej oto wielkiej kopalni. Pan Kanterek, przywitaj się.
Witam, witam widzów i pozdrawiam.
Ode mnie żelazny kilof, Play 10.
Wow.
I tak, już ci tłumaczę zasady. Generalnie kopiesz sobie tutaj, masz tam 10 minut czasu i za każdy wykopany blok emeraldu dostajesz 5 monet, a za każdy blok diaksu 100 monet.
No. Mhm. Co? A jest tak.
I do ciebie przyjdziemy po prostu za jakiś czas, dobra?
Wow, naprawdę? Jestem jakiś haczyk?
Nie ma właśnie, rozdajemy monety.
Wow, ale super, mega się cieszę.
Dobra, i masz jakieś jedzonko?
Dziękuję, Dawid.
No i my się do ciebie jeszcze odezwiemy. Trzymaj się.
Dobrze. Pa, pa.
Dobra, CubeHardowicze, pora na pierwsze takie poważniejsze wyzwanie. Jest to water. Jak widzimy, mamy tutaj trzy różne wieże. Każda jest na konkretnej wysokości, coraz wyżej. I jak widzimy tutaj na tabliczkach, za water z wieży jest nagroda za zrobienie watera, jeżeli się uda komuś. I nagrody są, myślę, że dosyć dobre jak na taki skok. I mamy tutaj pierwszego zawodnika, jakim jest Hipcio WW. Masz jedną szansę, masz wybrać sobie jedną wieżę, z której chcesz skoczyć i zrobić watera.
No
Proste.
No dobra, dobra. No dobra, lecimy.
Lecisz, no, na samą górę chcesz od razu?
No ta.
No dobra, niech tak będzie. No jak się z tym czujesz, panie Hipcio?
No kurde, stresik jest, ale no myślę, że się uda, tak.
2,5 koła, tak dostać. No to co, kolego, możesz skakać. Jazda! Leci! O!
O kurwa.
Panie Hipcio, otrzymujesz monety. Gratulacje, my przechodzimy dalej.
O, dziękuję, dziękuję.
Witajcie, CubeHardowicze, w drugim wyzwaniu, jakim jest strzał do celu. Jak widzicie, jest z nami Radek Uniewiedział.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dostanie zaraz ode mnie jedną strzałę i ma tutaj trzy tarcze z tyłu do wyboru, do której chce trafić. Pierwsza tarcza, otrzymujesz 50 monet. Druga tarcza, otrzymujesz 100 monet i ta trzecia na samym końcu 1000 monet. Zgadzasz się z tym?
Zgadzam się.
W takim razie otrzymałeś już strzałę i powodzenia. No niestety, niestety nie wyszło, niestety nie otrzymujesz nic, panie Radeku.
Ajaj.
Chciałby pan coś powiedzieć do widzów?
Pozdrawiam bardzo serdecznie Radka.
On nie wiedział.
Tak, on dokładnie nie wiedział.
Dobra, nara. A teraz idziemy zobaczyć kolegę, co kopie. Witam pana Kanterka, jak tam się kopie?
Super się kopię. Nakopałem już 4 bloki diamentów i 40 M, więc jestem chyba bogaty.
O, super, super, bardzo fajnie. W takim razie co? Jeszcze ci damy chyba chwilkę. Chciałbyś jeszcze chwilkę dostać?
Nie, wydaje mi się, że już wystarczy mi to, ile mam.
Wystarczy. Dobra, no to zapraszam na górę, do mnie tutaj.
Już wychodzę.
Jestem tutaj, gdzie klocek latarni i wyrzuć proszę tutaj do klocka latarni to, co wykopałeś. Dobra, 34 bloki M i 4 bloki diamentów. No to w takim razie, Kanterek, otrzymujesz 570 monet za twoje wykopki tutaj.
Wow. Super.
Dziękujemy ci bardzo za udział. Jak się cieszysz z wygranej?
Dziękuję. Bardzo się cieszę. Moje pierwsze coiny.
które zainwestuję.
Super, super. Dzięki ci bardzo i trzymaj się cieplutko.
Dzięki. Siema.
No to mamy kolejnego zawodnika do wykonania Watera, jest nim Smerik. Siema Smerik. Tutaj masz skrzyneczkę z tyłu, weź sobie tam jedno wiadereczko. I co, wybierz sobie jedną z górek, z których chcesz skoczyć, zrobić Watera.
Najwyższą.
No to skacz, przyjacielu! Leci! Brawo, wygrałeś! Gratulacje!
O kurwa.
Otrzymujesz monety.
Jo, ile? 2500?
2500.
Lala.
No, panie Patryko, lubi pan strzelać?
Pewnie.
Tak? No to tak. Teraz dostajesz jedną strzałę, trafiasz pierwszy punkt, 50 monet jest twoje, trafiasz drugi punkt, 100 monet jest twoje, trafiasz ten najwyższy na końcu, 1000 monet jest twoje. W co celujesz?
Dobra, dobra. A mogę po kolei trzy, czy jak?
Masz tylko jedną strzałę. No to 50 monet jest twoje.
Trafiłem.
Gratulacje! Dziękujemy za udział. Chciałbyś mnie pozdrowić?
Maćki on top.
Pozdrawiamy Maćki on top i dziękuję za udział. Mamy kolejnego zawodnika, jakim jest Reranie.
Witam, witam.
Także masz jedno podejście, wybierasz sobie tutaj platformę i skaczesz, robisz waterka. I nagroda jest taka jak na tabliczce.
Dobra, idę po 2500 coinów, bez problemu.
Każdy idzie do tego 2500, nikt nie chce na początek. Taki dobry się czujesz?
Ja tak, chyba że zawiodę, ale wydaje mi się, że dam radę, że podołam wyzwaniu.
No, jesteś gotowy?
I jestem gotowy.
Dobra, to leć! Ale poleciał, ale poleciał, widzowie, co się dzieje, czy mu się uda? Gratulacje, panie Reranie, gratulacje!
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Pozdrawiam Gildię SUS.
My też pozdrawiamy Gildię Sus i ciebie, Reranie, i do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję bardzo.
Mamy ostatniego zawodnika na dziś, jakim jest Klasa.
Dzień dobry, dzień dobry.
Za chwileczkę dostaniesz strzałę jedną i masz wybór. Trzy różne cele. Pierwszy cel 50 monet, drugi cel 100 monet i ten trzeci najdalszy 1000 monet.
O, ale trzeba.
Także dostajesz strzałę, wybieraj i strzelaj.
Trudny wybór.
O, ale dajesz. My się nie pośpieszymy jak coś. No niestety.
Ajajaj.
Niestety, panie Klasa, niestety nie udało się, ale dziękujemy ci bardzo za udział. Chcesz kogoś pozdrowić?
Tak, pozdrawiam całą gildię SUS i Krociaka.
No, pozdrawiamy również i dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. Dziękujemy bardzo wszystkim za udział. Jeżeli podobają wam się filmiki w tym stylu, napiszcie w komentarzu chcemy więcej i swój nick, a my rozlosujemy rangi. Dziękuję za udział jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.